Łapka w górę!
Łapka w górę!
Jest! Jest środa, dwudziestego dziewiątego marca. Utknęliśmy w tym momencie na granicy chorwacko-serbskiej. Zebrali przed chwilką od nas wszystkie dokumenty, paszporty oraz dowody i następuje sprawdzanie. Tam jest właśnie okienko celnicze, do którego pan wszedł z naszymi wszystkimi dowodami. Właśnie dotarliśmy do stolicy Serbii, czyli Belgradu, i jest to mój pierwszy, pierwszy pobyt w tym kraju. Mamy tutaj do odwiedzenia dzisiaj dwa ważne punkty. Pierwszy są to targi motoryzacyjne Expo Moto Show oraz drugi punkt jest to Muzeum Nikolasa Tesli. W Belgradzie mamy mniej więcej czas wolny do godziny pierwszej, co oznacza, że podzielimy się na dwie grupy. Zrobiliśmy sobie taki plan. Na samym początku lecimy zwiedzić targi motoryzacyjne, a potem robimy dwie grupy. Jedna grupa zostaje tylko na targach, a druga wychodzi troszkę wcześniej i jedzie w takim razie do Muzeum Tesli, ponieważ nie bylibyśmy w stanie ogarnąć tego wszystkiego czasowo. Troszkę zostaniemy tutaj krócej, natomiast zdążymy jeszcze zwiedzić dzięki temu muzeum.
O godzinie szesnastej dwadzieścia pięć widzimy się w tym samym miejscu tutaj i przechodzimy do Muzeum Tesli.
I tutaj za mną jest zwykła G-klasa. Znaczy określenie zwykła to w ogóle też jest dziwne, bo, bo te auta są całe niezwykłe, ale to auto, które się znajduje tutaj, G-klasa na podwyższeniu, ojej, no coś niesamowitego. Szczyt marzeń motoryzacyjnych. Jak dla mnie to te targi mogłyby się odbywać naprawdę tylko na samym masażu. Ja tu nie potrzebuję tych aut, niczego innego.
Patrz Wojtek, Peugeoty.
To jest taka sytuacja, kiedy możemy tylko ubolewać nad tym, że samochody tego typu w ogóle mogą powstawać.
A teraz jesteśmy na stanowisku Daci i chciałem wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jakie samochody, takie hostesy. Dziewczyny się oparły i mają totalnie gdzieś, że są jakiekolwiek targi dzisiaj. Stanowisko Subaru, ale są tu same suwy, czyli jaki jest tego wniosek? Subaru przywiozło na wystawę tylko samochody sportowe z aspiracjami dla myśliwych.
Technologia jutra.
I tu jest radziecka Łada. Technologia niezmienna od lat czterdziestych. A tak szczerze, jeśli mamy się czymś zachwycać, to chyba tylko tym. Nissan G T R. Jak dla mnie najlepsze auto, jakie kiedykolwiek mogło powstać. Przywiązali auto. Ta, na pewno wam Fiata ukradną. Zwróćcie uwagę na tak rewelacyjnie wyposażony jest ten bus. Idealne pod jakieś stanowisko serwisowe, może jakiś rajd, a ewentualnie może jakaś podróż w Europę. Zjechać, dać tam łóżko, jakieś kanapy. Idealne miejsce do spania i podróżowania. Jak dokładnie wiecie, na Zanzibarze kupiliśmy kilka pamiątek, które trafią w wasze ręce. Były to dwie maski masajskie, jak i również kilka takich figurek przedstawiających yy, dawnych Masai. Tylko w waszych rękach leży tak naprawdę cała kwestia posiadania tych figurek. Wszystko to zostanie przedstawione na konkurs, zarówno na Snapchacie, Instagramie, jak i na Facebooku. Dla osób, które odpowiedzą w sposób poprawny, te figurki zostaną wysłane drogą pocztową i trafią w wasze ręce. Recording. Łapka w górę!
Łapka w górę!
Jest! O, tu, tu. Łapka w górę. Sala Expo, sala wystawiennicza jest już praktycznie pusta. Zamykają, gasną światła. Jest godzina dwudziesta. My w takim razie również ją opuszczamy i udajemy się w tym momencie do centrum miasta. Jestem obecnie tylko z Wojtkiem. Idziemy coś zjeść. Idziemy do centrum miasta, mamy z jakieś dwa przecinek siedem kilometra. I tak, tu są estakady, główna ulica. Ale zobaczcie, co jest po naszej stronie. Syf, śmietnisko. Coś strasznego. W centrum miasta wszystko wyrzucone. Co ci ludzie tu robią? Ale to jest w ogóle jakieś porypane. Idziemy ścieżką, nagle pośrodku drogi kończy się chodnik, nie ma i musisz iść taką drogą.
Wzdłuż estakady, a obok śmietniki. Jeszcze pod wiaduktem ktoś auto zgubił. Jaka tutaj niesamowita konsternacja nami targa. Gdzie mamy teraz iść? Tunel się kończy, zasłona, barierka. Trafiliśmy do sklepu, a w sklepie nie wiem, co to znaczy, ale tu jest popis. W pewien sposób Belgrad wydaje mi się naprawdę bardzo komunistycznym miastem. Czy znaleźlibyście u nas w Polsce takie sklepy? Z rosyjską budką? Mega ciekawy system składowania śmieci. Ten duży pojemnik kłada się w ziemię, totalnie w ulicę, chowa się totalnie pod jezdnią i przykrywa się go wieczkiem takiego publicznego śmietnika. Centrum Belgradu wygląda tak jakby ładniej, kolorowiej, czyściej i o wiele bardziej schludnie. No bo na przykład przed chwilą szliśmy takimi dzielnicami, gdzie ilość lud- ludności romańskiego pochodzenia no, była na tyle zatrważająca, że powiem szczerze, czułem się troszkę, troszkę nieswojo. Mniej więcej godzinę drogi poruszania się po Belgradzie zajęło nam dotarcie pod kościół Świętego Sawy. Jest to największy kościół ortodoksyjny w całej Serbii. Nie wiem, na ile soczewka mojego obiektywu oddaje jego ogrom, natomiast mogę wam powiedzieć, że jest naprawdę potężny. Podobnie jak w przypadku Sagrada Familii w Barcelonie, jest on cały czas budowany. Nie został jeszcze ukończony, a daty jego ukończenia tak naprawdę nie wiadomo. Zapewne kojarzycie taki serial Prison Break. A u nich jest bekstwo i zatwora. Przeszliśmy w tym momencie sobie przez belgradzkie centrum miasta, czyli taka kulturowa część miasta. I podeszliśmy pod pałac, pod zamek w Belgradzie. Troszkę udało nam się dzisiejszego wieczoru zobaczyć. Jest co prawda w pół do dwunastej w nocy. O pierwszej jesteśmy umówieni na busa, a doskonale nam wiadomo, że koło godziny drogi nas czeka jeszcze w umówione miejsce. W takim razie lecimy pod autobus, ale oczywiście nie chcę, żeby to była jakaś bezproduktywna droga, gdzie teraz tylko idziemy, idziemy. Także pamiętajcie, że wasz powrót podczas zwiedzania nie może być drogą bezproduktywną. Powinna to być droga powrotna, ale zwiedzając. Ja robię więcej na tej zasadzie, że wybieram sobie zawsze dwie możliwości drogi dotarcia do celu. Jedną idę do tego punktu, natomiast drugą wracam. Dzięki temu mam możliwość zobaczenia różnych miejsc danego miasta. Warto, abyście w tym swoim zwiedzaniu i podróżowaniu nie zapędzili się w taki galop, Galop podróżniczy, gdy jedziecie do danego miasta i wszystkie punkty, które, które chcecie odwiedzić, po prostu zaliczacie szybko. Punkt jeden, dwa, trzy, cztery. Warto sobie obrać punkty, które chce się najbardziej zobaczyć i jeżeli czas na to pozwoli, przyjść, zastanowić się, obejrzeć, przemyśleć. Natomiast nie róbcie tego na zasadzie zwiedzania jak największej ilości punktów w jak najkrótszym czasie. Nie daje to satysfakcji, naprawdę. Powiem wam, że w paru miejscach to miasto wygląda naprawdę, jakby tutaj jeszcze niedawno była wojna i jakby gdzieś tutaj wybuchła bomba. Masa gruzu, masa śmieci na tych ulicach. Ciężko mi jest to wszystko w jakiś sposób zaakceptować i zrozumieć.
Give it all to me and I will give it all to you, 'cause
Zeszliśmy sobie na bulwary miejskie i idziemy wzdłuż rzeki. Jeszcze mniej więcej około trzech kilometrów pozostało, czyli akurat pewnie pięćdziesiąt minut dotrzemy do naszego autobusu. Rozbieżność strukturalna tego miasta jest naprawdę abstrakcyjnie porażająca. Przedtem wieżowce, piękne budowle. Odeszliśmy kawałek od centrum i znowu przejścia kolejowe, brak dróg asfaltowych i wszędzie wyrzucone śmieci. Spójrzcie, jak wspaniale kolorystycznie się odbijam. Czy widzieliście kiedyś sygnalizator w środku lasu? Nasza sytuacja z tragicznej przemieniła się w szczęśliwą, bo trafiliśmy pod autokar. Jest godzina, no prawie druga. Troszkę przyszło nam czekać, co prawda, na środek lokomocji, ale całe szczęście dojechał, wsiadamy i jutro nad ranem, koło godziny dziewiątej, meldujemy się w Rumunii, gdzie będzie zwiedzanie całodzienne Bukaresztu. Także jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, yy, myślę, że już wiele się nie będzie działo. Pozostaje mi tylko was pożegnać i zaprosić jeszcze raz do oglądania i zobaczcie jeszcze raz wszystkie odcinki Zanzibaru, jeżeli nie widzieliście. Trzymajcie się, piona!